Gdzieś tu kurwa możemy napad zrobić?
Właśnie patrzę, szukam. Tu jest typo! Jezus święty Mario! 10 hapsów mam.
Zajebałem się. Brawo.
O, tu jest, zobacz. Możemy tędy wejść.
Dawaj dziuple.
Setting charge.
Ty, czekaj, ja mam coś takiego. No dawaj, jebnij. Coś takiego. Nie wiem, co to było. A, smok. <laughs> Ty, ja też wchodzę.
Wchodzę.
Nie boję się.
Plecy!
Gdzie?
Nie wiem, strzelili w plecach.
Ty, kurwa, brawo. Jezu. A! Co ty kurwa robisz, Skocik, pojebany jesteś?
Friendly injured.
Ja mówiłem, że typ na plecach.
Tylko widziałem go, to myślałem, że tylko coś smyrna, a tu nic. Smoka może wziąłem.
Ładnie.
Jak to porobili?
Co się stało w ogóle?
O, jak S wygranko, S wygranko.
Jak my... Ale wejście smoka w Wendy's!
Co zrobiłem?
Udało nam się to wejście smoka.
Aha, no, koza.
No. Jestem.
Ja w ogóle nie takie mindfucka.